Stefan! Stefan, czy to ty?
Zabierają nam Grzegorza.
Zostaw Grzesia.
O, jedzonko, pierdoliłem coś właśnie. Ew. Ty, jest to Friendly Fire? O, definitywnie jest, dobra, dobra, dobra.
Dobra, już, no. Syna nam zabili. To znaczy zabili, ukradli.
Drzewo!
Mati, czy ty już?
Co on?
Ja bym te porozwalał pierwszy.
Wiesz. Oj.
Ej, widzę jelenia.
There's an endangered species right there.
Grzegorzu, jak ci na imię? Mati, zostaw te drzewa, jeszcze będzie.
Yo! Mam ptaka!
<laughs> That's what she said.
O, już nie mam.
Miał kamień, ale tak...
Jak ci przypierdolić tym?
Ci przypierdolić kamieniem.
Ała, kurwa! Ty... Kurwa jeba.
Ty czarny jesteś.
Ja to bym mniej więcej chciał ogarnąć, gdzie my jesteśmy.
Nie wiem, mam kurwa kłodę.
Niezły ten Minecraft.
Ty, a możesz zajebać drzewo?
No, nowa grafika.
Kurwa, nie wiem. Sprawdźmy jeszcze raz.
Jeszcze, Mati, jeszcze się naścinasz drzew.
Ja wiem, kur... Ała, ale nie mi! Tak, gdzie leci to drzewo? Tu. Choć, czy on może zajebać?
Daj.
Ała!
Tak, może. Jak ja wyglądam? Bo Mati jest czarny, ty jesteś z Meksyku.
Ty wyglądasz najbardziej normalnie.
Idziemy.
Ty jesteś, kurwa, Francesco z recen...
Oj!
Tej, nie, kurwa, recepty, o.
Z recepcji, ty cymbale! Z recepty jesteś, kuźwa.
<laughs> No pojebało mi się, no.
Powiedział mi.
No tu gdzie jestem, jest ciemno.
Ogień! Panowie! Ogień! Aj! Kurwa, płonę! Żyję.
Ja mogę wpierdolić?
Idziemy do wioski.
Idziemy do wioski, idziemy do wioski.
Co ty masz w ekipie?
Co?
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 E?
O?
A.
Jeleń! Ty jesteś stewardessem.
No bo zajebałem jej ubraniem.
A, no i wszystko jasne.
Hey, what the fuck?
To... Yo!
O, kurka.
E! Chłopaki, bo ludzi znalazłem.
Gdzie?
No tutaj, patrz.
O ty kurwo! Idziesz kurwa do pieca. Nie będę się opowiadał dalej na ten temat. O!
Kolor koloryzowane.
Nie! Jo, ile jakoś...
Ej, Mati, pa!
Płonę. Płonę. Mogę się gasić kurwa sodą? A, kurwa, okej! No ty kurwa! Spalcie żywcem szmata.
Palimy ich. Jak Żyd. O, dobra. Papu zjedzone.
Też to pierdolę.
Mogę? Mogę?
O, food.
Ups.
Gdzie jest Mati Polas?
Po prostu zbieraj. No.
Ja? Drzewo!
Ja bym po prostu gdzieś już szedł dalej.
Dobra.
Ja bym w tą stronę gdzieś poszedł.
Idziemy, mój murzynie.
Co ty mówisz? O, o, o.
Masz Mati badyle?
Mam dziesięć badyli.
No, no potrzeba pięć. No.
Dobra, panowie, mam badyle. Mam dwa badyle, mam dwa badyle.
No chodź, tu szybko, szybko zrobimy zapis i lecimy
O.
To nie jest badyl.
dalej.
Badyle.
A my sobie nie zadajemy.
No tylko to...
Mati walnij mnie. Psycha nie zadajemy damage'a.
Zadajemy sobie, widziałem kurwa na samym początku.
A, zadajemy, dobra.
No ja pier... Jak się zbiera trisap.
Kurwa, z tri.
To nie widziałem jeszcze.
Oślępie.
Nie jest ostry jak moja siekierka. Mati, co ty odpierdalasz?
Zapierdalam.
Przestań ścinać drzewa, no.
Ale mnie skurwia.
Co to są za wymysły?
Jeleń.
Brightest na...
No i ty kurwo, mój jeleń, wypierdalaj.
Tylko musisz kropki wyrzucić.
Mati? Zjesz te grzyby stąd?
Co? Gripy. Ej! Pokąsały mnie.
Jakieś polanki są.
Gdzie jest Dominik? Wiesz, jaka jest moja ulubiona polana?
Dobra, czekam tutaj na was.
Polana wódka chyba czysta.
Polana wódkę.
Wódka.
No, czyli że się zgadzamy.
Nie starczy miło mi liści i patykasów.
Ups.
Czy ty to roz... A. Ojej! Chodź. A któż to tutaj jest?
Giorgio!
O, o. O!
O.
Rozpierdoliło się. Ty, czy może bonfire jest taki te...
Wylądował za blisko.
Dobra, napierdalamy drzewo, panowie. Drzewo. Boże, Paweł, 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 uważaj! To się śmiesz, kurwo. I bierzemy cię, kurwa, do ogniska.
Spalimy cię.
Nie kończ.
Dobra, biorę tego, co...
Nie no, kurwa.
O, drugi. Co?
A, będzie, kurwa, wycinania.
Ja idę już palarnię budować.
Krematorium budujemy?
Tak.
Ej, zbudujmy ausz.
Waran skłodo! Czej. Ała! Kurwa, płonę!
Ja pierdolę, można zrobić ten...
Ja prób... Dźwig.
Chandelira. Nie pamiętam, jak to po polsku się nazywa.
Yy... Kurwa. Sam zapomniałem teraz, czekaj.
Żyrandol.
Żylander. To zero. Ja!
No najpierw trzeba zrobić podłogę.
Dobra. Dobra, najpierw, najpierw to zbudujmy, no.
Ty głupia kurwo. A jest pierdol. Kurwa. <laughs> No, pierdoli mnie. O, no i się rozjebało. No dobrze. Mmm, węgiel, mój ulubiony. O, chodź tu. No i upierdolony. Nie wiem, tak się raz zaciąłem na nich, wiesz? O, na przykład teraz. To jest...
No pokaż. <laughs> Wchodzić nie potrafisz.
O! Już idę po kłody.
Mhm. Ale drzewa chyba wtedy...
Drzewo.
A da się?
A nie wiem. Taka jest prawda. Daj mi siekierkę. Tak, da się.
Okej.
O! Teraz są dobrze zbudowane. Ten królik mnie troluje.
I no kurwa.
<laughs> Mati.
Dobra. Ale jestem oarmorowany, ja pierdolę.
Wiesz co, teraz próbuję znaleźć, gdzie ta siekiera była, bo aż tak tej pamięci to nie mam.
Będziesz znaleźć na internecie?
Tak.
Nieładnie tak, nieładnie czytować tak.
Mati, gdyby w tej grze była mapa, spoko, ale tu faktycznie jest zrobione... Chociaż dobra, no jesteś w lesie, nie masz nic. No dobrze, że tu nie ma mapy, ale... By mnie szlak trafił normalnie.
Słaby jesteś po prostu.
Zabiję cię.
Dobra, pijemy. O, co ty tam budujesz?
Krematorium.
<laughs> Podoba mi się ten plan. Ty, a jak się spadnie do wody, to wtedy się ten? Obrażenia do upadku znikają jakby, czy nie?
Nie testowałem.
Okej. Żyję. Patyki.
Jak sam jesteś patyk.
Mm, patrząc kurwa na moje rozmiary, to tak średnio.
Taka kłoda.
Ja to kurwa całe drzewo.
Mati to taki pieniek.
Aha. Grzyby. Ej kurwa.
Kurwa, pół metra! Biorę rozbieg, kurwa, z kilometra!
Spoko, Mati, zaraz będziemy robili mydło.
Dobre, bo niemieckie.
No. No, Mati.
O, o. Panowie. Bo drzewo leci. Leci.
Mati, ścinaj drzewa szybciej.
Już kurwa, zapierdalam, czekaj. Ja szczuro jebana. Mis, kurwa,
Póki co, Mati, mógłbyś sobie zbudować tego, e, wózek do drzewa.
A mógłbym, ale nie wiem jak.
Gdzie, y, jest tu gdzieś jest crafting recipes czy coś takiego do itemasów?
Nie ma.
Dobra. I teraz lecimy po siekierę.
You're a baby now. You're a baby.
Oj, tu się deski nie pokrywa. A kij z tym, nie wiem, to i tak nie ma testu, B testu. Nie wiem, jakichś testów na pewno nie ma. Bo Mati ma plan był taki, żeby tu troszkę magazynu <laughs> zrobić, ale widzę, że tutaj już...
Gdzie? Ja magazyn to potrzebuję, kurwa, co najmniej sześć na sześć. siedem, siedem pięter. I...
Tu nie, potrze- tu nie potrzeba masz tyle. No dobra.
Jak to nie? Co? Co kurwa zrobiłem? A dzitę zrobiłem! Ty, mogę tym rzucić. A jej! Dobra, ee... Aj, kurwa!
O, tu jest wejście do jaskini, no.
Świetna obserwacja.
Tu wchodzimy?
Tak.
Jo. Oj, teraz sobie mapujemy.
Ktoś się śmieje.
Hi, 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 hi.
Tam niżej może nie.
A, w skałę.
Nigdy nie wiesz. Panowie, bo się zgubiłem. Poszedłem gdzieś niżej. O pierdolę, tu nie schodzę.
Bo my byliśmy tu.
Dalej to ja nie schodzę. Co to? A, snacks.
Ja nie jestem snach.
Idę się pokręcić tam po tych cave'ach. A tu niżej, kurwa? Chuj, sprawdzę, co to jest. Oj, bo chyba się... Chyba, chyba tu nie powinienem jednak iść. Co ty nie powiesz, kurwa? Co ty nie powiesz?
Nie wiem, czego nie powiem, ale mogę powiedzieć innego.
Piłka!
No i wróciliśmy tutaj.
Hmm. O ja pier...
Może tam w dół trzeba zejść. O tu. Chuj, ja idę w dół. Zobacz, co to jest. Ole kurwa, nisko lecę.
Mati, co? Nisko jesteś.
Ole kurwa, nisko, żebym poleciał. Jo, gdzie ja jestem?
O, jakim się głodny robię.
Nie masz przekąsek?
Nie.
A.
Jakie przekąski.
No, snacks.
Ja nie jestem snacks.
Znalazłem jakieś miejsce z dużą ilością pa... Jo!
Mam mało energii. Jestem głodny.
O, tu jest ta kurwa siekiera.
Tam na dole jest?
Tak, tam na dole.
Jeszcze.
Pierdolnąć ci. O! Ja pierdolę.
Jebło. Dynamit.
Nie no, powiem wam, dynamiczny gameplay w chuj.
To co, pokatane? O kurwa mać, jak mi zajebało po uszach. Dobra, do mnie idziemy spanko, idziemy spanko.
No, ja bym coś zjadł, Mati, więc chętnie.
Odpoluję właśnie. Ja też mu pierdolił coś.
Ja też.
I taszek. O. I kurwa do gara.
Kurwa, Mati, odsuń się, tak to się robi.
Czy ty? A zaraz jebnie. Jebło. Kurwa ty. Mam się na celowniku.
Już mamy te do, rzeczy do krematorium.
Kurwa szmulu.
Ty, weź podpal królika.
Nie, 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 nie. Podpal mnie skurwysynu.
Kusi, żeby tam pierdolnąć dynamitem.
<laughs> Ty się napił.
Mm, mm.
Poczekaj, bo chyba coś kurwa odkryłem przez przypadek, ale mogę się mylić.
Ja pierdolę.
Co, jakiegoś buga?
Nie, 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 nie. O, to jest całkiem przydatne.